Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące m.in. manewrów wojsk NATO na terenie Polski, wypowiedzi Mateusza Morawieckiego dotyczących sytuacji Polski oraz Polski i jej sojuszników.
Proszę bardzo.
Wracając do tego, co Pan opowiedział, czy widzi Pan jakiekolwiek zagrożenie ze strony amerykańskiej, jeżeli chodzi o nadchodzące manewry?
Nie, nie, no to manewry to jest rutynowe, to są rutynowe działania w związku z tym, żeby się przygotować na wypadek nieprzewidziany. No, państwo musi być przygotowane jakoś tak ramowo na stawienie czoła zagrożeniu, które się może pojawić znienacka i nie bardzo wiadomo skąd. No, w naszym przypadku to za takiego głównego przeciwnika potencjalnego uważa się Rosję. Rosja zresztą rzeczywiście no, nie ukrywa, że niepokoi ją udział Polski w NATO i przybliżanie amerykańskiej broni do granic Rosji, bo to ma miejsce. Jeżeli Polska kupuje tam samoloty F-35, one są bardzo dobre do przełamywania obrony przeciwlotniczej nieprzyjaciela. Bo one właściwie tak są bardzo trudno wykrywalne. W związku z tym to są samoloty, które służą do ataku. To są samoloty, które służą do ataku i do koordynowania, one bardzo dobrze te funkcje pełnią, do koordynowania różnych sił lądowych, morskich i powietrznych. One w czasie rzeczywistym im przekazują informacje, gdzie tam łupać, prawda, gdzie trzaskać. Więc to jest przybliżanie amerykańskiej broni. Rosja, to trzeba mieć pewność, że Rosja będzie na to reagowała. To jest jasne, niezależnie od stosunku emocjonalnego. O, pan doktor Targalski to mówi, że ja jestem ruskim agentem i tak dalej, ja dlatego tak mówię. Ja się z nim nie spieram. Nawet przyznaję mu rację, tylko wyjaśniam, że ruskim agentem jestem tylko w dni parzyste. Bo w dni nieparzyste to jestem niemieckim i francuskim, a w niedzielę i święta watykańskim. W związku z tym jestem agentem uniwersalnym i mogę tylko powiedzieć tak, że może szkoda, że to nie wszystko nieprawda, bo jakby to była prawda, to inaczej by moja sytuacja wyglądała, prawda? Albo bym już nie żył, albo bym był bardzo bogaty. No więc to tak.
Państwo nie ma odwiecznych przyjaciół, ani nie ma odwiecznych wrogów, tylko ma interesy. I w każdych warunkach należy umieć te interesy dla realizacji swoich interesów wykorzystać okoliczności takie, jakie są. I tyle. Na tym polega polityka. Każda polityka, znaczy w polityce trzeba mieć z góry przygotowane odpowiedzi na dwa pytania. Pierwsze pytanie, co mi dasz, jak ci to zrobię? A drugie pytanie, co mi zrobisz, jak ci tego nie dam? Tyle. Proszę bardzo.
Jeszcze jedno pytanie bardzo istotne. Pan premier Morawiecki oficjalnie powiedział takie oświadczenie, zdanie, że jesteśmy w sytuacji praktycznie nie do odwrócenia, ponieważ jesteśmy krajem posiadanym przez kogoś z zewnątrz. Proszę to skomentować.
No, jeśli pan premier tak naprawdę myśli, to bardzo niedobrze, dlatego że wprowadzanie państwa w sytuację bezalternatywną jest błędem, niezależnie od tego, czego ta sytuacja dotyczy. Państwo zawsze powinno mieć plan A i plan B, bo inaczej, o, jest bardzo dobry przykład. Polska w kwietniu 1939 roku uzyskała gwarancje brytyjskie, enigmatyczne zresztą. No i jak na procesie norymberskim zeznał generał Jodl, później stracony, to właśnie po udzieleniu przez Wielką Brytanię Polsce gwarancji Hitler zarządził wprowadzenie harmonogramu godzinowego do planu Weiss. Plany wojny, to tak jeszcze jak gdyby kontynuując odpowiedź na pańskie pytanie, plany wojny z państwami sąsiednimi przygotowuje każdy sztab generalny. To jest jego obowiązek. Od tego jest sztab generalny, żeby takie ramowe plany, jak będziemy w razie czego, gdyby ci nam wojnę wypowie Gana, no to co my zrobimy, prawda? Ale to nie znaczy, że państwo ma jakieś agresywne zamiary w stosunku do swoich sąsiadów, bo tamci sąsiedzi też coś takiego sporządzają. To jest normalna, rutynowa działalność wojskowa. Ale zarządzenie harmonogramu godzinowego do planu wojny to już jest co innego, bo to oznacza przesunięcie jednostek w kierunku potencjalnych działań, przesunięcie magazynów amunicji, magazynów materiałów pędnych, tam lazaretów i tak dalej, i tak dalej. No i konsekwencja jest taka, że wszystkie te siły, którymi dysponujemy, zajmują podstawy wyjściowe do natarcia.
No i Hitler zarządził to wprowadzenie harmonogramu godzinowego wtedy. Co to znaczyło? No najwyraźniej Wielka Brytania wpadła na pomysł, bo jeszcze w lipcu była delegacja brytyjska pod przewodnictwem marszałka Ironside, była w Moskwie, chcąc wysądować, czy nie dałoby się przeciągnąć Stalina na stronę aliancką. I Stalin nie mówił, nie powiedział nie, tylko powiedział tak, no dobrze, ale przecież Związek Radziecki nie graniczy z Niemcami. No to jak Armia Czerwona ma wejść w kontakt bojowy z Wehrmachtem? No i powiada, gdyby Armia Czerwona obsadziła zachodnią granicę Polski, a to co innego. Krótko mówiąc, dobra, ale Polskę nam oddajcie. I delegacja brytyjska już po gwarancjach, <laughs> 3 miesiące po gwarancjach, sondowała w Warszawie, co my na to. Więc dlaczego o tym mówię? Dlatego, żeby Państwa przekonać, że jeżeli nawet jest taka sytuacja, że trzeba, żebyśmy się sprzedali, to lepiej jak się samemu sprzedajemy, niż jak dajemy licencję komuś, żeby nas sprzedawał. Bo Wielka Brytania w Jałcie później to zrobiła. To już chciała zrobić w 1939 roku, to zrobiła to w 1945 w Jałcie. Więc prawda, lepiej się samemu sprzedawać, niż dawać komuś koncesję na to, żeby nami frymarczył. Bo jak się będziemy samemu sprzedawać, to może lepiej się sprzedamy, drożej się sprzedamy. No krótko mówiąc, to nie zawsze jest tak, że państwo, zwłaszcza takie jak nasze, że jest wszechmogące. Nie. Tak jak powtarzam wielokrotnie, sojusz Polski ze Stanami Zjednoczonymi ma wszelkie znamiona sojuszu egzotycznego. Bo sojusze dzielą się na realne i egzotyczne. Realny sojusz to jest taki, że jak jeden sojusznik utraci niepodległość, to drugi też. A prędzej czy później drugi też. A sojusz egzotyczny to jest taki, że jak jeden sojusznik utraci niepodległość, to drugi może tego nawet nie zauważyć. Więc sojusz Polski ze Stanami Zjednoczonymi jest sojuszem egzotycznym. My nie mamy na to wpływu, to wynika z obiektywnych proporcji między Stanami Zjednoczonymi i Polską. Ale możemy umiejętnymi działaniami tę egzotykę trochę zmniejszać. A właśnie i na tym polega racjonalna polityka. Nie na tym, żeby wpędzać państwo w sytuację bezalternatywną, bo wtedy to nasz sojusznik decyduje o tym, co my zrobimy i już nie mamy właściwie manewru.
Tylko żeby mieć, przede wszystkim, żeby dobrze mieć sojusznika, ale nie takiego, żeby nas tam nie pozwalać mu na to, żeby nas sprzedawał. No i tyle. To dobrym przykładem jest Turcja. Turcja przecież jest członkiem NATO. Ale kiedy prezydent Obama tam zaczął obiecywać, że będzie popierał niepodległy Kurdystan, no to turecki prezydent powiedział: hola, bo co to jest niepodległy Kurdystan? To jest nic innego jak rozbiór Turcji. 1/3 terytorium to właśnie tureckiego to był Kurdystan. Dlaczego prezydent turecki ma do tego przykładać rękę? No i co zrobił prezydent Trump? A porzucił Kurdów. Po prostu ich opuścił. No oni jak zrobili, jak tam pomogli w pokonaniu państwa islamskiego, to zostawił ich, że tak powiem, na lodzie. No bo nie będzie. Ale prezydent Erdogan elastycznie podchodził do sprawy. Owszem, tu postawił się Stanom Zjednoczonym, ale przecież nie wyprowadzał Turcji z NATO, ani nawet nie robił żadnych szykan wobec tej bazy wielkiej lotniczej, którą Stany Zjednoczone mają w Turcji. Nawiasem mówiąc, jak była operacja Pustynna Burza w Iraku, to prezydent Stanów Zjednoczonych powiedział, że tu lotnictwo będzie bombardowało z północy. A wtedy turecki prezydent powiedział, a jak to? Gdzie? Skąd te samoloty? No jak to? Skąd? Mamy bazę. A nie, to jest nasza baza. Za ile? O tak, o tak, no o tak. Rząd po to musi być zakorzeniony dobrze we własnym społeczeństwie, żeby mógł taki manewr wykonać i nie bojąc się, że ten sojusznik go obali. Nie bojąc się, że ten sojusznik go obali, bo zawsze z tym trzeba się liczyć. Że zrobi jakąś dywersję i tak dalej. No u nas ta wojna polityczna, jaka się przewala tutaj przez Polskę, szalenie nasze państwo osłabia. Dlatego, że ten duch partyjny pozwala na wykorzystywanie tutaj tej sytuacji przez państwa trzecie nie w interesie Polski, tylko wbrew polskiemu interesowi. To samo było w XVIII wieku. I nie daj Boże, żeby się skutek powtórzył, bo przyczyny już są. No to nie daj Boże, żeby się ten skutek powtórzył. Dlaczego nie daj Boże? Dlatego, że proszę Państwa, bez względu na to, jakie państwo mamy, to warto go bronić.
Dlatego, że dopóki mamy państwo, to zawsze mogą się pojawić jakieś okoliczności, które będziemy mogli wykorzystać, bo mamy instrumenty w ręku. A jak nie mamy państwa, to nic nie możemy wykorzystać, bo nie mamy żadnych instrumentów. Dlatego to jest takie ważne. Proszę bardzo.
To może ja.
Proszę.
Znaczy, powiedzmy, patrząc na sytuację geopolityczną Polski, chciałbym panu zadać takie pytanie odnośnie, powiedzmy, według mnie trzech sił, trzech największych sił na świecie, powiedzmy, w tej rozgrywce geopolitycznej, czyli Niemiec i Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych Izraela oraz jeszcze Chin plus partnera Chin, powiedzmy Rosji. I powiedzmy tutaj, no widzimy, jak się zachowują, powiedzmy, Niemcy i Unia Europejska w stosunku do Polski. Wybraliśmy partnera w USA, natomiast no, widać, że to jest nie do końca trafiony, powiedzmy, interes. I teraz tutaj chciałbym się skupić na tej trzeciej sile, powiedzmy, Chinach. I czy my, jako że mamy, powiedzmy, niezbyt dobre karty w tej grze, czy możemy jakby nieco pograć innymi kartami, tymi trzema stronami, aby pewne interesy światowe układać w taki sposób, żebyśmy mogli uzyskiwać pewne zwycięstwa, których potrzebujemy po prostu.
Proszę pana, to bardzo trudne pytanie mi pan zadał, bo zadał mi pan pytanie o przyszłość świata. To jest naprawdę, nawet nie wiem, czy jestem w stanie na takie pytanie odpowiedzieć, bo nie mam żadnych zdolności profetycznych. No ale jeśli pan pozwoli, to spróbuję. Zacznę od końca może. Co Polska może Chinom dać? Wie pan, bo jak się zaczyna politykować z kimkolwiek, to trzeba być przygotowanym, trzeba mieć z góry odpowiedzi przygotowane na dwa pytania. Po pierwsze, co mi dasz, jak ci to zrobię? To jest odpowiedź na jedno pytanie. A drugie pytanie, co mi zrobisz, jak ci tego nie zrobię? Rozumie pan? No to my na razie, Chiny mogą nas zapytać, no co mi dasz? Co możesz mi dać?
Znaczy, chodzi mi o ten szlak chiński
Proszę pana, no to tak, no to no.
i tutaj Międzymorze. I powiedzmy, czy można żonglować między Międzymorzem a szlakiem chińskim, powiedzmy?
Międzymorza na razie nie ma. Podobnie jak szlaku jedwabnego też na razie nie ma. To są bardzo ciekawe projekty, ale nie wyszły na razie poza sferę projektów i dotyczą dwóch zupełnie różnych rzeczy. Dwóch zupełnie różnych rzeczy. No to by wymagało, wie pan, dłuższego wywodu. Powiem tylko tak. Co to jest Międzymorze?
Ten projekt Międzymorza to jest nic innego jak uzupełniona i poprawiona wersja projektu Heksagonale, który się pojawił w 1989 roku jako odpowiedź na wiarygodną zapowiedź ewakuacji Imperium Sowieckiego ze środkowej Europy. Ta wiarygodna zapowiedź się pojawiła w 1986 roku podczas spotkania, czy po spotkaniu Michała Gorbaczowa z Ronaldem Reaganem w Reykjaviku na Islandii. Ta ewakuacja nie nastąpiła wtedy, ona nastąpiła prawie 10 lat później, ale pojawiła się wiarygodna zapowiedź tej ewakuacji. No i wywołała efekt politycznej próżni i państwa środkowoeuropejskie, Włochy, Jugosławia, Węgry i Austria, podpisały w Budapeszcie porozumienie o współpracy politycznej, zwane potocznie kwadragonale od czworga uczestników. Do tego porozumienia przystąpiła prawie natychmiast Czechosłowacja jeszcze przed aksamitnym rozwodem jako piąty sygnatariusz, stąd pentagonale, i Polska jako sygnatariusz szósty, stąd heksagonale. Niemcy wysadziły heksagonale w powietrze. Kiedy odzyskały swobodę ruchu w Europie, wysadziły heksagonale w powietrze i próżnię polityczną w środkowej Europie wypełniają same poprzez rozszerzanie Unii Europejskiej na wschód, a więc przedsięwzięcia, którego są politycznym kierownikiem. No, ale ponieważ zachwiało się niemieckie przywództwo w Europie na skutek kryzysu migracyjnego i innych tam, i zwycięstwa Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych, zachwiało się niemieckie przywództwo w Europie. W związku z tym kraje Europy Środkowej wróciły do tego heksagonale, ale uzupełnionego i poprawionego, ze Stanami Zjednoczonymi jako protektorem. I to jest projekt Trójmorza, bo wadą pierwszego heksagonale było to, że nie miało silnego lidera ani silnego protektora. W związku z tym Niemcy bez trudu to towarzystwo rozgoniły. Ze Stanami Zjednoczonymi jako protektorem byłoby to znacznie trudniejsze, zwłaszcza że wojsko amerykańskie jeszcze w Niemczech jest. Więc być może w ogóle taka próba nie została podjęta. No i to jest nic innego, to jest projekt Trójmorza, ale on zakłada protektorat amerykański. Tymczasem projekt Szlaku Jedwabnego to jest projekt inwazji ekonomicznej Chin na Europę przy pomocy Szlaku Jedwabnego, bo jaki jest problem z Chinami? Otóż największym partnerem gospodarczym Chin, które są pierwszą wiodącą gospodarką świata, jest Europa.
Ale i 80% obrotów towarowych chińskich z Europą odbywa się drogą morską. Chiny na morzu są słabe i się obawiają, że potężna marynarka Stanów Zjednoczonych no może zablokować w każdej chwili. I kto rządzi falami, ten rządzi lądami. Dlatego chcą obejść to zagrożenie i rozbudować infrastrukturę na lądzie komunikacyjną z Europą. To jest właśnie projekt Szlaku Jedwabnego. Amerykanom wcale nie musi się to podobać, bo strategiczny cel jest antyamerykański, prawda? Więc jest pewna kolizja, albo jedno, albo drugie. Czy jest jakieś junktim między jednym a drugim? No, możemy próbować. Jaki można by było argument wobec Amerykanów? No, dajcie nam zarobić na szlaku jedwabnym, bo jak nie, to będziecie musieli nas wziąć na swoje utrzymanie. A jak dacie nam zarobić, to my się dozbroimy sami i tak dalej i nie będziecie nas musieli brać na swoje utrzymanie. No to jest, wie pan, nie wiem jak Amerykanie na to by zareagowali, no ale to lepszego, gra się takimi kartami, jakie się ma. To jest taka sytuacja. Jeśli chodzi o Niemcy, Polska od 2013 roku ponownie przeszła pod kuratelę amerykańską i to na dobre. Dlatego wybory przegrała Platforma Obywatelska, wygrało Prawo i Sprawiedliwość. No to pan Duda wygrał wybory, a Komorowski przegrał. Takie są konsekwencje przejścia mniejszego państwa pod kuratelę dużego państwa. Wszyscy myślą, że to jest pełny spontan i odlot. Czasem trochę w tym jest spontanu oczywiście, ale nie dużo. Tak naprawdę to nie. No i, ale Niemcy są państwem poważnym. No i wcale nie chcą rezygnować z wpływów tutaj w Polsce i w ogóle w środkowej Europie, tylko dlatego, że prezydentowi Obamie się, wie pan, zachciało wrócić do aktywnej polityki w Europie Środkowej. I Niemcy, zwłaszcza po deklaracji, po wizycie prezydenta Trumpa w Warszawie, kiedy on przecież przybył tutaj na forum państw Trójmorza i podczas konferencji prasowej powiedział, że projekt Trójmorza bardzo mu się podoba i że Stany Zjednoczone bardzo go będą, że będą go wspierały. Nie zrobią go same, tylko będą go wspierały.
Ewentualna realizacja projektu Trójmorza godzi w trzy interesy niemieckie. Po pierwsze, podważa hegemonię Niemiec w Europie. Po drugie, blokuje program budowy czwartej Rzeszy, w który Niemcy tyle już zainwestowały. No i wreszcie umożliwiłby realizacja projektu Trójmorza, umożliwiłaby krajom środkowej Europy wstrząśnięcie tych więzów nałożonych na nie przez niemiecki projekt Mitteleuropa z 1915 roku. I Niemcy doskonale to wiedzą, w związku z tym zrobią wszystko, żeby projekt Trójmorza zablokować, żeby nie dopuścić do jego realizacji. I najprostszym sposobem, najtańszym i najmniej ryzykownym sposobem jest doprowadzenie do przesilenia politycznego w Polsce, w efekcie którego zmieniłby się rząd na taki, który Polskę z projektu Trójmorza wycofa, a bez udziału Polski projekt Trójmorza nie ma żadnego sensu. No i obserwujemy, kiedy tylko w Niemczech teraz wreszcie doszło do utworzenia rządu koalicyjnego, przezwyciężenia tego impasu, od razu się za nas zabierają. Dzisiaj Parlament Europejski wyraził radość i poparcie dla Komisji Europejskiej z powodu tej wszystkiej antypolskiej akcji tam na tamtym terenie. No to widać wyraźnie, że Niemcy się za nas zabierają i no to będzie wiosna, że tak powiem. A ponieważ niemiecka polityka historyczna jest skoordynowana z żydowską, no to tutaj będziemy pod ostrzałem z obydwu stron. Niestety ostrzał żydowski przekłada się na politykę amerykańską. No i zobaczymy, w tym momencie jesteśmy, to nawet w pewnym sensie może być, no, poznawczo może być korzystne, ale tylko poznawczo, że przekonamy się, ile wart jest Sojusz Północnoatlantycki. Czy jest w ogóle wart cokolwiek. Bo jeżeli udział Polski w Sojuszu Północnoatlantyckim ma polegać na tym, że mamy być skarbonką dla Żydów, to właściwie po co nam to było, prawda? Po co nam to było? No i to jest, wie pan, to jest taka...
Czy z Chinami w ogóle warto rozmawiać?
Proszę?
Czy z Chinami warto rozmawiać?
Proszę pana, z każdym warto rozmawiać, jeszcze raz powtórzę, żeby ta rozmowa, wie pan, miała sens, to musi pan, jakby pan rozmawiał z Chińczykami, to musi pan mieć z góry przygotowaną odpowiedź na pytanie, bo takie pytanie, co mi dasz? Co mi dasz? Chińczyk za pierwsze pytanie, jakie pan zada, co mi dasz?
Jak pan powie nie wiem, no to Chińczyk tam zacznie z panem rozmawiać o pogodzie, po czym pana uprzejmie pożegna i na tym się to skończy. Natomiast jak pan mu powie, będzie pan miał z góry odpowiedź na pytanie, co mu pan da, no to wtedy dopiero się zaczyna rozmowa.
Powiedzmy polskie surowce, jeżeli tylko czy to jest skala dla Chin? To jest.
Proszę pana, nie wiem, no nie wiem. Chiny rzeczywiście są odbiorcami surowców, ale w skali światowej są dosyć dobrze usadowione w Ameryce Południowej, są bardzo dobrze usadowione w Afryce, są odbiorcami właściwie całej produkcji górniczej z Australii. Miałem okazję się przekonać, jak byłem w Australii. Akurat był kryzys na Ukrainie i tam w Australii wszyscy się trzęśli ze strachu, że jak to się rozwinie, nie daj Boże, na Chiny, to Australia by miała poważny problem, jakby Chiny przestały odbierać produkcję górnictwa tamtejszego. Bo Chiny są właściwie jedynym i takim, biorą wszystko. Biorą wszystko. No i to, wie pan, trudno powiedzieć, to wtedy właśnie, ja nie jestem specjalistą, wie pan, nie wiem, jakie mogły być oczekiwania chińskie względem Polski, jakieś tam są. W tej chwili nawet sam znam kilku przedsiębiorców, którzy tam z Chinami jakieś interesy robią. Wie pan, bardzo sobie to chwalą, więc widocznie coś tam Polska ma gospodarczo do zaoferowania, ale nie będę udawał, że się na tym znam, bo wie pan, mam za mało informacji tutaj. Natomiast no, nigdy nie jest tak, że nic nie ma do zaoferowania. Nawet Bangladesz ma do zaoferowania jutę, wie pan, może sprzedać, żeby worki było z czego robić. No to jest takie państewko Butan w Azji, które jest potentatem w skali światowej w jednej dziedzinie produkcji kijów do szczotek. No to nic innego nie mają, a to z tego zrobili specjalizację i rzeczywiście są światowym potentatem, jeśli chodzi o produkcję kijów do szczotek. Także nigdy nic nie wiadomo, wie pan, co Polska może. Ja myślę, że więcej ma możliwości niż Butan. No.